Witajcie ludzie, znowu gramy w...
Witam ja też. Ja pierdzielę, widzicie to, co się tu zmieniło?
Ogarnij się.
Był update.
No właśnie, był update CSGO-a. Proszę bardzo, jaki wygląd, ale nas to nie obchodzi. Ja patrzę na czas i zaczynamy grę.
Ale weź, tylko weź na chwilę wstecz.
Oczywiście tym razem nie wezmę wstecz, bo rozpoczynamy grę.
Weź na chwilę wstecz. Weź na chwilę wstecz. Weź na chwilę wstecz.
Nie.
Weź!
Kurde, to jest... no. Będziemy grać właśnie na mapie Nuke. Czy...
Nuke!
Nuke, to <laughs> Nuke po angielski, tak. Dobra. Czyli graj. Średnie botami. Średnie boty, oczywiście, dobra. Coś mi się język plącze, ale to nieważne, bo grę rozpoczynamy na tej oto mapie.
No, a tu wyglądu nie zmieni.
Oczywiście u dołu pewnie będą tryści, u góry będą cytryści i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście z tej mapy był trailer. To jest w niemieckiej, w Niemczech oczywiście.
W niemieckiej elektrowni
Jakiejś tam, jakiejś tam. Prawdopodobnie coś a la Czarnobyl. No, w każdym razie gra się zaraz rozpocznie, niech się tylko wczytywanie szanowne przyspieszy ruchy, bo ja tu czasa nie mieć ja. Trochę mówię dziwnie, ale dobra.
Los!
Boże. Dobra.
Befreite!
Mógłbyś nie tego, nie, no, nie zamieniać się w Niemca, no bo tutaj to nie jest niemieckie, tak dalej, tylko Polish, proszę ja ciebie. Polish ten blat, ten stół. No, czyli Polska. Tak. Wczytywanie dobiega końca, proszę ja was.
Teteryści się pokazali u dołu, ceteryści się pokazali u góry, niebiescy u góry, czerwoni u dołu.
Tak. Tak jak mówiłem. Tak jak mówiłem, ale oni są chyba żółci.
No.
Dobra, nieważne.
Czyli oni są dobrzy.
I proszę A, B koło siebie, <laughs> które by wybrać. A tak naprawdę jedno jest niżej, drugie jest wyżej. Co tu nie powiesz? Wow, odkrycie. Dobra. W każdym razie wczytywanie już powinno się skończyć, ale coś nie chce.
Coś mi wygląda na lak.
Lag?
No.
O, zapomniałem wam ludzie oznajmić, iż wysyłam w tym, ale patrz, poszło, poszło.
No lak. O, patrz, już.
W tej chwili wysyłam też filma na YouTube.
Jak się ładuje, to się ten dym się u góry nie rusza.
Właśnie. Zapomniałem powiedzieć, że ja wysyłam film na YouTube'a i dupa sracz będzie trochę wolno. A co wysyłam? Właśnie ten wcześniejszy odcinek tego. Tak, jak to oglądacie, to wiedzcie, że to robiłem, kiedy poprzednia część się wysyłała.
Kontonoj!
W każdym razie mamy nadzieję, że lagów nie będzie.
Do niebieskich!
Widzieliście mojego nowego awka, oczywiście, ale patrzymy, jak fajnie dookoła. Nasi idą, lagi są, lagi są, oczywiście standard, więcej filmów nie wysyłam, jak mówiłem podczas tego wysyłu, podczas grania. Ale no cóż, jak się zaczęło, no to trzeba dokończyć. I co ja tu mogę zrobić? Ja tu nic nie mogę zrobić, po co ja tędy poszedłem? O, fajnie.
Super! No to chuj!
Otwórzcie się drzwi.
Kurwa, twoja mać!
Fuck, fuck, fuck.
35 HP. O. Dobry headshot.
Dobra, dobra, jedziemy ludzie, jedziemy. Tu nasi, dobra. To ja rozbroję. No, walczcie tam o mnie, walczcie. Wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze.
Yeah! O, widać jabłka. Widać idealnie jabłka.
Yeah, yeah, yeah. Fajnie. A lagi są. No kurde, niestety, przykro mi ludzie. Nacisnąłem sklep. Dobra.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz was przepraszam za to, że gram oczywiście, gdy wysyłam film, gdyż są potężne lagi, które nie da się ogarnąć, ale trzeba je ogarnąć, co nie? Ktoś musi. Ktoś musi.
Kurde, dlaczego tutaj nie można spraya robić?
Właśnie.
Jop twoją mać.
Mam nadzieję, że firma Valve niedługo też zupdate'uje tą oto grę. I...
Twój!
No, chyba.
Chyba.
Zupdate'uje tą grę i będzie można robić spraye.
Ale patrz, można na to?
Nie, kurwa. No i macie, <laughs> proszę ciebie.
O! Headshot zaraz będzie dla ciebie. O. O, headshot! Uuu! AK, AK, AK!
Weźmiemy AK, proszę was. Co to jest? Jakieś przetwory, proszę, no. Nie, to jakieś, nie wiem co to jest. Dobra.
Bolce.
Dziwnie zrobiona ta mapa, a mi zagłusza uszy. Niby jestem w cytyrystach, a mam AK. No i już bym był podejrzany o samobójcę.
A!
No coś tak, tak.
Jakiego samobójstwa?
No dobra, nieważne, idziemy, bo nasi idą. O, też skoczył, fajnie, boty ma inteligencję coraz bardziej większą niż gracze.
Chyba niż ty.
Ciekawe co na ekspercie.
O, paka poszła. Uuu. Zaraz przyjdę jego pomagierzy.
Look out, sniper. No chodźcie, chodźcie.
Oj, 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 dym przez tekstury przenika, ale dupa, kurde.
Gdzie?
Już nie zniknął.
A, dobra.
Tam po lewej, pod napisem A. Znaczy koło napisu A, po lewej na ścianie koła napisu A. O tam, no przez ścianę dym przenika.
Tam, aha, dobra, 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 wiem o co ci chodzi. No tak, czas leci, a botów nie ma.
Może, patrząc na mapkę możesz zobaczyć, że oni się znajdują.
Tu zdech jeden. No już podkłada? Ale chamstwo ludzie. Kurde, wszystko muszę robić sam, no. Nic nie potrafią.
Defused. The fuck? Dobra, mało gramaka.
Zapalając!
No jak tak prosisz, no to kupię zapalającego jak C. Ej, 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 co tak, co się dzieje się? Dobra.
Ale co się stało się?
O, zapomniałem, że mam grenade'a. Hejda.
Zaczep na go.
No. Idziemy w górę.
Zaczepisz się o innych.
O, prawie bym spadł.
Cyk.
Czekaj, czekaj, spokojnie, nie rozpędzaj się.
Cyk.
Jeszcze zdążę ludzi podpalić. Pip, pip, sentry. Namierzono wroga.
Oj, zaraz się te beczki zapalą.
O nie.
Zesraję.
Fuck you.
Poszło!
Bitches, fuck you, bitches, bitches.
O,
O, nie, tamten nie zdechł.
ma wiatrówkę.
Fajnie.
Pod tobą.
Yep. Nie uciekaj. <laughs> Haka jakieś do dupy jest.
Żal, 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 żal. Brawo.
No i dupa.
Co ty, kurde?
Chciałem go z noża pojechać, ale zapomniałem, że to nie jest gra. Tylko real life. Dobra. Nieważne.
Ej, twoje boty się zbagowały. W drzwiach.
O! Wspaniale, tym bardziej wygramy, no. To było do przewidzenia, ale na szczęście mam w zanadrzu cheaty, więc aktywujmy je i przejdźmy do bota killa.
Bo nasi to są jacyś niedorozwinięci debile.
Bo jeden otwiera drzwi, drugi je zamyka, próbując oczywiście je otworzyć. Ale nic, przechodzimy, kupujemy to. A miałem zamiar nacisnąć...
Jest tłumik.
Nie ma.
Kur.
Miałem zamiar nacisnąć F2, ale coś mi się No, coś mi się...
Zapalniczka.
No fajnie, ale mógłbyś mi mikrofonu nie spalić, bo zrobiony jest z jakiegoś chińskiego plastiku, plastikon tak owinięty jakimś puszkiem, okruszkiem.
Plastikonu.
No w głowę! Boniu, tak trudno wycelować w głowę.
Szybko wisz! Zmień broń!
Nie.
Zmień broń, zmień broń, zmień broń! Doch.
Ludzi.
Zaczepny, zaczepny, zaczepny.
Mam granata.
Tam jeszcze coś było? Nie.
W ogóle tu rozpierdziel taki jest kompletny. Ale tak, przechodzimy dalej. Digla bym sobie kupił, ale nie mam czasu, bo muszę wszystkich zabić w wyznaczonym czasie 10 minut.
Ale fajny ten okrągły granacik taki. Tak się układa w ręku normalnie, tak epicko po prostu.
A zawleczka w paluszku.
No, tak aż chciałby się tak, no korci człowieka, żeby właśnie zębami wyjąć, albo nie, zęby by się połamały, bo tak nie wychodzi, że
Zębami wyjść. Wiem, widzę już, gdzie są wrodzy.
zawleczka nie wyciąga się tak leciutko, tylko po prostu trochę trzeba siły, żeby ją wyciągnąć, więc jakbyście wyciągali zawleczkę zębami, to byście prawdopodobnie stracili, ponieważ trudno cokolwiek.
Poszła paka.
No i to było do przewidzenia. Trzeba ludzi ściągnąć w czasie krótszym niż 5 sekund.
O, patrz, co pisze.
O, fajnie, fajnie. Dwa dedy mam, niestety.
Jakie dwa dedy. Dwa kile.
Czekaj. Dwa kile, no sorry. Pomyliłem się.
Po co debilowi z lewej AWP? A nie, to nie AWP, to autokampa.
Nie wiem, to kampa. Pobawimy się naciskając Q. Nie kołowrotek, bo to szybciej chodzi. Tylko tak o.
A weź zobacz staty.
O, zeszłem. Jakiś rozkojarzony ten człowiek jest, bo ja tu sobie kłócam, a... Tak, jestem na górze. Nie help, tylko jeb. Wszystkich po nogach.
A ta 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 ta.
Widzę, że nikt nie raczy przyjść. Lol.
Co, paka się chciał, co? Paka pod tobą leży.
O! Skanem. Nie zadziałał skan. Yeah.
Patrz, wszyscy się nad twoją bombą.
Może Hejdża ktoś ma? Proszę bardzo, bardzo, proszę, proszę, proszę. Nie ma, nie ma, fajnie.
Choćbyś się zesrał, to nikt nie ma.
No to co, musimy sobie kupić, co nie ludzie? Kupujemy sobie tego i tego i jedziemy dalej, i jedziemy dalej, oby tak dalej.
No co za idiota!
Wraz z update'em widać, że to no. Czyli tak, pierwsze dostali pochwalę, firma Wave, czy jak ich się tam czyta.
Miałem...
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. I tak. No. Czyli trochę wraz z update'em coś się popieprzyło. Tak, moi wszystkich wybiją? Nie. Nie. To chamstwo. Słyszę ich, słyszę. Gdzieś tu są. Jedziemy, to nasi, czyli tam są wrodzy. Fuck you bitches. A po prostu ich z noża sieknę. Co się będziemy, co nie? A, dziwna teksturka. Dziury w... O, są w budynku. Hałas jest potężny. Tam są, na B. Więc idziemy ludzie na B.
Aż się echo niesie.
Namierzy mnie? No. O, nie ryzykujemy. Ach, yes. Kto woli boczek, proszę. Kupujecie po 2 zł za kilogram tanio. Bo to wersja ludzka, więc wątpię, żeby był nabywca.
Wersja dla kanibali.
Yep. Idziemy dalej, lagi oczywiście muszą być, bo kompuś nie wytrzyma, gdyż woli czasem przyciąć, mimo że jest bardzo dobry, ale jednak takiego napięcia nie wytrzymuje spowodowanego wybuchem granata zapalającego. Ładnie head, bardzo ładny, bardzo ładny headzik się na szotu. Coś mówię dziwnie, ale dobra. Schodzimy, schodzimy. Nikogo nie ma, samobójstwo. Wow, jest. Osłabimy go. Dobra. 14 HP i teraz będzie twoja kolej, proszę ciebie i masz szybciej to załatwić niż ja.
Pierdzielaj. Zesrałbyś się.
Prysz, prysz, bardzo prysz. A komputerek niech, no właśnie, oto.
Tataryści!
Tak. Dobra, lecimy, guys. Dobra, weź, bo oni będą, no.
Na mnie klnąć.
Właśnie. O! Co za... Ten tamten, no. Tak, ten tamten. Co za realistyka właśnie, to chciałem powiedzieć. Ale tak, wychodzimy. O, zauważyłem, że na nagraniach często robię... Czyli wciągam powietrze. Ale to was pewnie nie obchodzi, bo to już taka natura ludzka, że do czegoś się przyzwyczai, że wciągam powietrze, bo przecież nie będę mówił tak monotonnie jak w tej chwili, że będę mówił na wydechu w ciągłym biegu i nic nie będę ciągle wyoddychał i się uduszę za 5 sekund, bo nie wytrzymam tego napięcia i... <clears throat> Tak. Jestem trochę dziwny, ale trudno. Trochę? Dobra. W każdym razie ważne, że Zdzichu numer 2 ich zdjął. Tak, to była runda początkowa, więc nie liczymy na jakieś specjalne bronie. Ale teraz możesz sobie je zakupić za Digla. A, widocznie wolałeś Digla, no trudno. Digli tak jest the best. Gdyż ładnie heady się nim wali. Jeszcze nigdy nie grałem na oczywiście online, no nie wytrzyma, żeby szyby nie zbić. Tak, nigdy nie grałem jeszcze na online, ale kiedyś zobaczę. Kiedyś zobaczę. Ciekawe, jak będą cisnąć mnie, no bo przecież nie ja ich, bo ja ciągle na botach trenuję, ale wiecie. Coś jak się trenuje, to się ma się.
No gdzie są moi?
Twoi są... <laughs> No, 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 no. Jep, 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 jep.
Czekaj.
Nope, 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 nope. Aha, fajnie. Jak wycofać się?
Czekaj. Komendy.
Aha, fajnie. Ale paka zaraz eksploduje. A pewnie boty się dalej gdzieś zbagowały w drzwiach.
Czekaj.
Dobra. Się razem wycofywać.
O kur...
No tak, lagi, to są ludzie lagi. Miejmy nadzieję, że nie...
Bo paka wybucha i...
Tak, za dużo tych tamtych.
Chyba będzie trzeba Ctrl L D 4.
Poczekamy sobie. Tak, więc... Tak, fajnie.
Udało się, patrz, odlagował się.
Oho. O, o. Ale fajnie, taka emocja. Tak, emocja.
Co się stało?
Nic.
Nic się nie stało, słabo.
I co, to miał być wybuch, taka petarda. No, ja takiego potrafię zrobić, takie trochę nielogiczne, ale cóż.
Co? Tak.
Mamy nadzieję, że firma jeszcze ta, która tę grę robi, popracuje nad animacją rozpie wybuchu.
I się w szmacie zmienił?
No, szmata jest...
Szmatowata.
bardziej śmierdzi. No ty chodzisz jak żul, bo od ściany do ściany. I wrodzy są tu. Ładnie. Plantuj, proszę ja ciebie. Wychodzi na to, że nie zdążymy wszystkich rund wygrać w terrorystach, bo nie chcę, żeby się film znowu wysyłał parę lat. Słyszysz?
Aha.
No więc tak. Czyli zostało do równego czasa. Widzisz? Widzisz? Widzisz to? Widzisz? Fajnie.
Jak? Do 40?
Ta. Niestety tak. Z lewej, z lewej. O, tu będzie. Fajnie. Skanujemy przez ten. Przez ściany. No. Znowu lag.
Oho, ho, ho.
Znowu lag. Ale i tak, cieszcie się ludzie, że lagów jest mało, gdyż powinno być więcej. Jestem mile zaskoczony z tego powodu. Ale ciśniemy dalej. I co nas spotka? Spotka nas pachołek ostrzegawczy, a także drzwi otwarte na rozcież.
I super lagi ja nie mogę.
A taka baza powinna być zamknięta.
Lagi 2-0.
No jest.
Ładnie. Lagi były niesamowite, ale cóż. I tak dosyć płynno chodzi. Trzeba się z tego cieszyć. Tu nie ma twoich, bo właśnie.
Co, zachciałeś się na moją paczkę, co? Nie dostaniecie koksu. To był błąd.
O, o. Właśnie. Z lewej. Nie, to twoi. A nie, wróg. A nie, twoi. Dobra. O, to powiedzmy, że to będzie ostatnia runda.
A?
Ta. Przecież nie chcę, żeby się wysyłało tyle, ile się wysyła. Co prawda mamy prędkość 1 mega uploadu, ale wiecie, jak film waży zazwyczaj...
Teraz pójdziemy dla urozmaicenia dołem.
No, bo u nas filmik zazwyczaj waży gdzieś tak ponad 500 mega.
Aha.
Lewą idą. I oczywiście w drzwiach też. Wyjdź.
No jak?
Co to
On mnie. Ty.
Dobra, jak chcesz to, no, co? No.
Nie, ostatni raz, ostatni raz.
Dobra, ostatni raz, więc... Ale i tak wygrałeś, to widzisz, plus. No.
Jak oni to chamstwo załatwili? Dobra, zaka.
A, czekaj, ludzie, mówiłem, że...
Że...
A, że film dużo waży. A dlaczego dużo waży? Bo mi zależy na jakości, tak jak...
On ma kask z czterech pancernych.
Rzeczywiście. I tak, jak mi zależy na jakości, ale...
Lagi są...
Co to za jakość, jak też po zrobieniu jakość jest do dupy, a jak ja na przykład ściągam film w HD, to jest w jakości normalnej.
Boże!
Oj, no, jest w bardzo dobrej jakości i mały rozmiar. Fajnie, wszystkich pojechałeś i tak takim winnerem powiedzmy, że to skończysz ten odcinek tutaj w tym miejscu. No. Fajnie. Wszystko wyrzucasz, biedny jesteś, oj, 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 oj. Dobra. No. Ale fajnie rzuca. Pobawimy się trochę przed zakończeniem. Wiwat! No i masz. Dobra. Słyszysz? Już przez tą minutę straciłeś.
A.
Takie ciekawe ludzie, co nie? O, tak, CS.
No.
Strike. Strike Global Offensive.
Rusz jeszcze paluszkiem.
Dobra.
No, więc mój standardowy tekst szykuję, więc niby jakbym miał tu przed sobą papierenny i mówię tak, no widać moje nowe logo. <laughs> Awatar, Derpy to jest.
Awatar.
Tak, więc no i masz, dawno grałem i zapomniałem. Tak. Subscription, łapkation w górę, dobre komenty, proszę ja was i zachęcam do oglądania moich innych odcinków z różnych gier, a także serii.
I dobrego komponowania do gry w szczególe i...
No, czyli w ogóle serii, jak serie to gry. I inne odcinki z tej oto też gry. Więc no. No, ja się z wami żegnam, jestem Zdzichu.
Ja się też żegnam. Jestem, nie powiem imienia, już dawno to powiedzieliśmy, ale nie powiem imienia, jestem Zdzichu numer 2 tam.
No, żegnamy się, nara.
Cześć!